Hej, witam Cię na kolejnej mini lekcji języka angielskiego. Ja nazywam się Ewa Mizera i pomagam Polakom w Wielkiej Brytanii przełamać barierę językową. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o bardzo interesujących rzeczach. Będę szukać pracy. Och, znalazłam interesującą ofertę. Zadzwonię i powiem, że jestem zainteresowana tą pracą. Dosyć fajna praca biurowa, mm, pasuje mi, dzwonię. I'm interesting. Uuu, czy powinnam powiedzieć I'm interesting? I'm interesting oznacza jestem interesująca. Także to e, może się przydać bardziej do innego typu pracy niż praca biurowa, albo jeżeli chcesz się zareklamować na portalu randkowym. Jeżeli chcesz powiedzieć jestem zainteresowana czymś, powiesz I'm interested in something. I'm interested in something. I'm interesting oznacza jestem interesująca. Hmm. Znudziło już mnie to szukanie pracy. Jestem taka znudzona. Oh, I'm really boring. I'm really boring. I'm really boring oznacza jestem naprawdę nudna. Czyli uwaga, jeżeli chcesz powiedzieć jestem znudzona, nie mów I'm really boring, tylko powiedz I'm really bored. I'm really bored. Powtórzmy zatem. Jeżeli chcesz wyrazić, że jesteś interesująca, powiesz I'm interesting. Jeżeli jesteś zainteresowana czymś, I'm interested in something. Jeżeli chcesz powiedzieć jestem nudna, I'm boring. Jeżeli chcesz powiedzieć jestem znudzona, I'm bored. Czyli tak, jeżeli opisujemy jakąś rzecz, jakiś film, to wtedy robimy z tego końcówkę ing i mówimy, a, this is really interesting. To jest naprawdę interesujące. To jest naprawdę nudne. This is really boring. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to proszę udostępnij go dalej, bo może się komuś przydać. I zapraszam Cię do polubienia mojego fanpage'a na Facebooku e, Swobodnie po angielsku w U K oraz zapraszam Cię do kliknięcia na grupę, tam też się dzieją różne ciekawe rzeczy. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!